Ponad 100 żołnierzy batalionu saperów 10. Dywizji Pancernej Bundeswehry pomaga powodzianom w gminie Głuchołazy. W szybkim tempie usuwają zniszczenia po powodzi we wsi Bodzanów. Postęp prac obserwował Henryk Wawer. W ciągu niespełna tygodnia żołnierze posprzątali rzekę, rozpoczęli jej regulację i ruszyli z odbudową zniszczonej infrastruktury we wsi Bodzanów.
Polnischen Kameraden.
Teraz skupiamy się na usuwaniu szkód w Bodzanowie, naprawiamy kładki i tę drogę oraz skrzyżowanie we wsi.
Hoch an die Kreuzung.
Żołnierze saperzy przekonują, że przede wszystkim zależy im na wykonaniu zadania.
Pomagam ludziom w komunikacji z niemieckimi żołnierzami, które prace mogą zostać wykonane, co potrzeba ludziom, jakie prace możemy wykonać na ich posiadłości, czy możemy na przykład usunąć metalowe płoty.
Dass ich ihm helfe hier sei.
Jestem operatorem tej maszyny. Jak widać, usuwam z tej posesji szlam powodziowy. Idzie to sprawnie.
Bis Schulterhöhe.
Frau in der Bundeswehr ist
Kobiety w Bundeswehrze wykonują takie same zadania jak mężczyźni. Również wykonują ciężką pracę i jak tutaj obsługują maszyny budowlane.
Die Bauarbeiten machen.
Dobremu tempu prac na pewno sprzyja postawa mieszkańców.
Durchgearbeitet. Wir sind enorm schnell mit unserer Arbeit.
To, co widzimy, to efekt 6 dni pracy, a co najważniejsze, to to, że zostaliśmy tutaj ciepło przyjęci przez ludzi. Przynoszą posiłki naszym saperom. Są zadowoleni z naszej pracy. Dogadujemy się. Ludzie są mili i uprzejmi.
Unsere schweren Baumaschinen auf die andere Seite zu bringen.
W Bodzanowie trudno byłoby znaleźć osobę niezadowoloną z pomocy niemieckich żołnierzy.
Jestem zadowolony, bo prace się posuwają i to dość znacznie. Jest wszystko robione, jak to się mówi, do sznurka.
Bardzo dobra pomoc jest. Gdyby nie oni, na pewno nie byłoby tak, jak jest w tej chwili.
Tak. Tutaj my byśmy sobie nie poradzili sami z tym całym mułem, co tutaj woda naniosła.
Żołnierze Bundeswehry w gminie Głuchołazy usuwać będą zniszczenia jeszcze przez co najmniej 7 tygodni. W tym czasie będą wykonywać postawione im zadania w Bodzanowie i Nowym Świętowie.